W ratuszu odbyła się międzynarodowa konferencja, której zadaniem była prezentacja przedsięwzięć i dobrych praktyk partnerów biorących udział w międzynarodowym projekcie Europaragedon 2019 w ramach programu Erasmus + Sport. Koordynatorem przedsięwzięcia jest Stowarzyszenie Projekt Świętokrzyskie, a wśród uczestników znaleźli się partnerzy z Włoch, Chorwacji i Grecji. Projekt nastawiony jest na aktywizację osób niepełnosprawnych poprzez sport, a początki całego przedsięwzięcia należy datować na rok 2016.
Ten pomysł polegał na tym z moich doświadczeń, że często mówimy też o tych osobach, ale często zapominamy o osobach, które z nimi pracują lub z nimi codziennie żyją i dbają o nie, trwają obok nich. To są rodzice, siostry, bracia, rodzeństwo, czy instruktorzy, czy trenerzy. I to było chyba największym tym sukcesem. Z jednej strony zorganizować tego typu zawody, a z drugiej strony zobaczyć twarz ludzi, którzy byli dumni z tego, którzy każdego dnia naprawdę pokonują ogromne trudności, wyzwania, aby chociaż przez ten jeden dzień, czy przez te ileś godzin mieć tą chwilę radości. I to było tym najtrudniejszym wyzwaniem.
Goście z Włoch, Grecji i Chorwacji mieli okazję przedstawić efekty przedsięwzięć realizowanych w poszczególnych krajach. Wśród nich były nie tylko seminaria, ale przede wszystkim zawody sportowe. Takie odbyły się m.in. w Splicie i Trani. Nasz region w tych ostatnich reprezentowali trener i zawodnik Andrzej Janowski, a także Mateusz Waksmundzki, który trenuje boccię od roku, a już dwukrotnie wygrał turniej eliminacji Mistrzostw Polski. Boccia to dyscyplina paraolimpijska adaptowana i skierowana do osób niepełnosprawnych ze zaburzeniami centralnego układu nerwowego.
Te projekty są związane ze sportem. Mam nadzieję, że uda nam się zorganizować międzynarodowe rozgrywki w bocci, w sporcie paraolimpijskim, jest to dyscyplina, która rozwija się najszybciej, najdynamiczniej wśród sportów osób niepełnosprawnych. I myślę, że po prostu będziemy mogli w przyszłości organizować nie tylko turnieje, ale również szkolenia i wyjazdy do krajów, w których między innymi też boccia jest mniej znana.
Goście międzynarodowego seminarium mieli okazję na kieleckim rynku obejrzeć mecze turnieju piłkarskiego Mac Cup, w którym zagrały najlepsze kluby i akademie piłkarskie z województwa świętokrzyskiego w kategoriach wiekowych 2005 i młodsi, 2007 i młodsi oraz reprezentacje kieleckich osiedli. Należy dodać, że organizatorem współzawodnictwa jest Stowarzyszenie Sport CK, a prezydent miasta Kielce oraz Polski Związek Piłki Nożnej objęli nad turniejem patronat honorowy.